Misiu, przygotowujesz się do wyjazdu? Będziemy jechać daleko, daleko i lecieć będziemy na Zakynthos. Cieszysz się? Wow. Tak sobie leżysz? Wow. Tak, pojedziemy. Uuu.
Witamy.
<laughs> Misia.
Jeju, nie pamiętam. Misia podróżnik, kochany, malutki.
Misia. Misia podróżnik, godzina zero zero trzydzieści, a Misia jest takim śpioszkiem. A teraz czekamy, bo myśmy się już odprawili i teraz musimy odprawić nasz wózeczek, bo tam jest zapakowany misi trolejbusik.
Wózeczek. Kinderwagen.
I uśmiechnijcie się, jesteśmy gdzie?
W autobusie.
W Grecji. W Grecji jesteśmy, a tam jest taka najmłodsza.
Dziata nie wie baba o chleby.
O.
Bobo, przyjechałaś?
Dzień dobry. Przyjechała.
Przyjechałam, jestem zadowolona. Wyspana, gotowa na przygodę.
I rodzice też niewyspani, ale gotowi na przygodę. A kto to tak jedzie? Uważaj, bo ostry zjazd.
Czasami takie ostre jak my, a... Super! Radzi sobie auto.
Marysia, jest akcja? Jest tata i jest basen. Hejka. Hej. Hej. Tu. Uuu.
Pomarańcze jest marchewka. Tylko na ziemi leżą.
Takie
I idziemy. Jest plaża, morze, my. Słoneczko. Masz kapelusza. Tu wracamy do mamy już. I nawet w Grecji można spotkać bardzo miłych ludzi. Przed chwilką podeszło państwo do nas, stare małżeństwo, i zapytało, jak długo zostajemy i czy nie chcielibyśmy parasoleczki. I tym oto sposobem zbudowałem bazę. Pozdrawiamy bardzo miłych państwa. No i żeby nie było, że człowiek siedzi o głodzie, to jest syto zastawiony stół, owoce morza. To nie są owoce morza, tylko pizza w razie jakbyśmy nie pojedli. Tu są kurwetki. I zdróweczko. Jemy.
Miśki! O, patrz, jakie sobie nawet drucików zrobiła stanik.
Patrz, jak elegancko jedziemy na kareta, kareta, na żółwiki.
Małe dziecko!
Misia jest bardzo śpiąca, ale jednak się uśmiechnie jeszcze troszkę.
I tak się uśmiechnie, pewnie. Nasza podróżniczka.
No, także do zobaczenia z żółwikami. Hej! <laughs> I dojechaliśmy na miejsce.
O, to jest ta wyspa ślubów chyba.
Hello!
Hello!
Witamy na pokładzie. <laughs>
Dziękuję. Mówiłeś czterdzieści na czterdzieści. Patrz, jakie dno.
No to powiem ci, mamy szklane dno. Hopsa. Oj, oj, oj. Have a nice time.
Ale to jest głęboko.
Thank you.
Znaczy głęboko, nie głęboko, to nic. Tylko musisz bidon wziąć, wiesz, bo ja nie pomyślałam o tym.
Daj.
Ja muszę mi się jakoś ogarnąć.
Dasz radę.
Okej. Thank you.
Chodź, chodź, chodź. <laughs> Jesteśmy na wyspie Tirtli.
Woo! Nasza podróżniczka wytrzymała podróż. Miałaś rejs? Pierwszy.
I pierwsza plażowiczka jest. Chwileczkę na słoneczku, ale zaraz będzie w cieniu. Na Zakyntosie.
Na maratonis.
Tam maratonis, słuszna uwaga.
Nasze dwie taksy tu czekają. Pan,
A tak z przystojnym panem taksiarzem.
tak powiadasz?
<laughs> Ja.
<laughs> Jo. Halo, halo, tu tu Londyn, ona czarna, on blondyn, albo na odwrót. <laughs> No, wczoraj była wycieczka, wróciliśmy o dwudziestej trzeciej. Misia pełna zwarta i gotowa do boju. Teraz jedziemy ósma rano, jedziemy na następną wycieczkę na magiczne Zante.
Ósma rano, jedziemy.
Wartości e, odżywcze. Jeśli chodzi o smakowe, bo mówiliśmy, że je robią troszeczkę inaczej. Do czego właściwie można to użyć? To tak, dania wegetariańskie, jak na przykład robimy coś z czosnkiem, no to można wlać od razu e, taką oliwę, marynata do mięs i również do sałatek, oliwa pomarańczowa oraz cytrynowa, ryby i owoce morza oraz sałatki.
A ona Idziemy, idziemy kosztować oliwę. Mleko będzie tłustsze później, misia.
Ślimaka jest tam do spróbowania, a tam jest na
Misia chce słoiczek. Niam, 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 niam. Fajna.
Dżem smakuje jak truskawkowy. Tu jest dżem i smakuje jak truskawkowy polski dżemik. Takich polskich dorodnych truskaweczek.
A to jest, nie wie pani co? Mm. Mhm. Może z ciemnych oliwek po prostu, bo z jasnych
Próbujemy najzwyklejszej oliweczki. Tak jak mówiłaś, najzwykła, najzwyklejsza, najlepsza.
Pomidorów?
I co?
One chyba są wymieszane, bo tu powinno być czosnkiem, ale to jest chyba pomarańcza.
I co powiesz? I co powiesz, co powiesz?
Fajne, fajne, kupimy.
Przed chwilą widziałem twoją minę, to nie była zadowolona.
Nie, nie, bo słodka oliwka jest okropna.
Serio?
<laughs> Tak.
Ja sobie skosztuję słodziutką tylko, żeby zobaczyć. Karolinka mówi, że nie jest dobra. Jeżeli chodzi o soczek z oliwek, bardzo dobry. Mhm.
Ρε φίλε, κάποια δεν έγραψα τώρα, μπερδεύτηκα.
This and this is the same?
Yes, yes.
To weź sobie takie i takie.
No to ja wolę takie w sztyfcie. This no? Twice of this. This not.
Not.
Okay.
nineteen. You want a bag?
No.
nineteen.
Hej, tata. Tata,
Mają chłopaki ruch, nie?
Mają, ale ruchy też mają dobre. Co?
Jadą z koksem szybko. Szybko idą zamówienia, pani tutaj biega, chłopaki biegają. Coś się dzieje, a tu jest. Karolinko, co dzisiaj ugotowałaś?
Świeżo grillowane, nie, czekaj, smażone kalmary.
Smażone kalmary, browary z browarowni, musaka i tu są friteski i juice.
I musaka.
Juice, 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 juice i życzymy smacznego.
Bam, bam.
Tato się tu w morzu kąpie.
Niam, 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 niam.
Kto to kosztuje smaki słonej wody?
Bam, bam. Bam, bam, bam. Miśka. Aj ty. Aj ty. O. Bam, bam. Bam, bam. Super. Primal.
Trzeba jeszcze sfilmować na finish. Mamusia wygląda na zadowoloną. A młodsza pani?
Baby, halo.
Baby? Hej, misia.
Baby. Wracamy do chałupy?
Wracamy do chałupy. Koniec czasów, nie? Tak? Skończyło się all inclusive? Ty masz all inclusive całe życie, nie?
A, niam, niam, niam.
A ba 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 ba. A ba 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 ba.
Bam.
Pomachaj widzom. A widzowie, hej.